Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj znowu Piotr, seria porad jak zamontować lusterko. Mamy tutaj zbiór różnych lustereczek. Pokrótce Wam opowiem co i jak. Lusterka B M W, Chryslery i cała reszta. Jeżeli macie takie mocowanie na lusterku, na szybie jest kulka, przykładamy, a na szybie jest kulka tego typu. Jest to mój poradnik, jak założyć lusterko od B M W. W każdym bądź razie przykładamy to pod kątem, przekręcamy w dół, zapięte. Taka sama zasada, Mitsubishi, jakieś inne, jeżeli jest takie mocowanie lusterka, niektórych Audi takie też jest bardzo podobne, też pod kątem, obracamy na szybie, wszystko. Działamy zawsze w płaszczyźnie poziomej, nigdy w pionowej nie szarpiemy na boki, bo urwiemy uchwyt. Lusterko B M W starego typu, też ta sama zasada działania. Przekręcamy na szybie, obracamy na tej kulce, założymy. Lustereczko Honda, niektóre Ople, jak widzicie, to jest taki plastik. Jak wam to spadło, ten plastik rozpinamy, zapinamy, żeby te pazury się rozszerzyły, zakładamy plasticzek na miejsce. Uchwyt tego typu wygląda mniej więcej w ten sposób jak ten. Lusterko Fiat i wszelkie podobne, Lancia i tak dalej. Tutaj nie mam akurat szyby, mam. Lusterko jest tutaj tego typu we Fiacie. Wciskamy tak, żeby ta kulka wcisnęła się do środka i przesuwamy lusterko w dół. Jedno z trudniejszych lusterek, samochody japońskie plus Mercedesy. Tu, żeby założyć to lusterko, trzeba je wcisnąć. Ta, tutaj ten pazur odpowiada za zdjęcie tego lusterka i założenie go z powrotem na miejsce. To głównie Mercedesy A-klasy, parę Japończyków. Yy, jeżeli jest lusterko w starszych Japończykach i ma tylko ten uchwyt, nie ma tych pazurów. Od dołu jest taka wpinka. Bardzo ciężko trafić, lepiej pojedźcie do punktu, do kogoś, kto się tym zajmuje, tak? Tu w Mercedesie, tak jak mówię, żeby zdjąć, naciskamy to i wtedy to schodzi, tak samo zakładamy, to już tylko wciskamy, wtedy wjeżdża, tak? Uchwyt lusterka bardzo podobny jak poprzedni. Jak macie takie lusterko i wam spadło, to przepraszam za brudek, ale leży troszkę, to bardzo współczuję, jedźcie od razu do punktu, do kogoś, kto się tym zajmuje. To lusterko jest nabijane, wkładamy je od dołu do góry, nabijamy na uchwyt młotkiem, także nie róbcie tego sami, jedźcie do kogoś, kto się na tym zna. Hyundai, Kia i reszta koreańskich samochodów na takim bardzo szerokim uchwycie mocowanym na szybie, o, w ten sposób. To wkładamy do środka, tak żeby te sprężynki się schowały. Też w poziomie pracujemy, wciskamy do góry, aż się zapnie. Tyle. Też nie jest lekko, trzeba uważać. Na koniec mało dość popularne już D U, ale jeszcze może się gdzieś trafić. Tu od spodu jest śruba. Nie wiem, czy ją będzie widać. W każdym bądź razie ją odkręcamy takim malutkim torksem, to chyba tam dziesiąteczka bodajże. Lub ampulem, dziesiąteczką też wejdzie i zdejmujemy. To bardzo prosty demontaż jest, tylko trzeba tę śrubę wiedzieć, gdzie jest.
Grupa Volkswagena, tak samo jak B M W, Audi, starsze modele bez sensorów deszczu zakładamy, przekręcamy. Jeżeli jest, jeżeli jest sensorem deszczu, też zakładamy i przekręcamy, tylko na uchwycie to jest trochę trudniej. Może podjedźcie do kogoś, kto się na tym zna. E, bardzo proste lustereczko Volkswagen, nie Volkswagen, przepraszam, Opel. Hmm, co jeszcze tu występuje? Ople. Niektóre Francuzy się trafiają, niektóre Japończyki. Lusterko jest bardzo prosto zdejmowane, uderzamy do góry, zdejmujemy, spadło od góry, możemy tam sobie, powiedzmy, że delikatnie puknąć młoteczkiem lub czymś miękkim, lub po prostu ręką je zepchnąć na swoje miejsce, aż zaskoczy do końca. Głównie Ople. Lustereczko akurat od Opla, ale że oni współpracują z Japończykami ostatnio, więc lustereczko jest tu jest od Insignii akurat. Występuje w wszystkich nowych Oplach, przykręcano z spodu na śrubkę. Torx dwadzieścia. Tak samo jest w każdej Toyocie, no w każdej Toyocie, głównie w Toyotach też jest przykręcane to lustereczko. Odkręcamy, zdejmujemy, nakładamy, wsuwamy. Pracujemy w poziomie, wszystko w temacie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.